Montaż modułu MacIQ W M na wodomierzu Janz. Przymocuj adapter na wodomierzu i dociśnij, aby pewnie przylegał. Przykręć śrubę tak, aby adapter został stabilnie i pewnie zamocowany. Zamontuj moduł MacIQ W M na adapterze, używając dwóch plastikowych nitów montażowych. Moduł powinien bezpośrednio przylegać do powierzchni adaptera. Przewód antenowy musi być całkowicie rozwinięty. Zwijanie przewodu oznacza nieprawidłowy montaż. Zaloguj się do aplikacji, używając konta do systemu eWeBTel. Dodaj urządzenie. Zeskanuj kod Q R modułu lub wpisz ręcznie. Pobierz lokalizację, klikając ikonę Autocomplete Location. Uzupełnij lub zeskanuj numer seryjny przyporządkowanego wodomierza. Wpisz ręcznie wartość liczydła zgodnie ze wskazaniami liczydła wodomierza, uwzględniając ilość cyfr po kropce. Wybierz przycisk Rozpocznij instalację. Poczekaj, aż aplikacja skomunikuje się z platformą odczytową. Przyłóż element magnetyczny do powierzchni czołowej do momentu, aż element L E D zainicjuje ciągłe świecenie, a następnie zacznie regularnie pulsować. Po prawidłowym skonfigurowaniu rejestratora aplikacja wyświetli napis Zainstalowano.